Po raz kolejny na naszym kanale zawita Assassin's Creed Valhalla. Tym razem jednak przedstawimy wam kilka ciekawostek z tej oto produkcji. Ja jestem Hegmund, a wy oglądacie Just Geeks. Za soundtrack w grze odpowiedzialna jest amerykańska kompozytorka Sarah Schachner, która na swoim koncie ma pracę m.in. na planie Iron Mana 3 czy Iluzji 1 i 2, oraz Einar Kvitrafn Selvik, czyli norweski muzyk występujący w zespole Wardruna. Sam Einar pracował nad soundtrackiem dla serialu Wikingowie. Ubisoft postanowiło zadbać o autentyczność. Proces researchu trwał prawie 2 lata, a podczas niego zostały wysłane 4 zespoły, aby zbadać kulturę i historię. Jeden do Norwegii, a 3 na teren Anglii. Twórcy czerpali wiedzę ze źródeł historycznych z tamtych czasów, kronik, mitów i innych tekstów. Niestety wikingowie pozostawili bardzo niewiele po sobie, a ich negatywny wizerunek i postrzeganie sprawiły, że część zbiorów napisana jest przez ich ofiary. W rozległym świecie twórcy ukryli nawiązania do kilku popularnych uniwersów fantasy. W grze zobaczymy easter eggi związane z Harrym Potterem, Władcą Pierścieni, horror w Dunwich Lovecrafta czy fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć. Assassin's Creed Valhalla posiada najdłuższy wątek główny z serii gier Assassin. Aby go przejść, potrzebujemy poświęcić 52,5 godziny, a mimo to nie jest to najdłuższa gra w uniwersum, bowiem jej wymaksowanie zajmuje około tylko 82 godzin, a na wymaksowanie jednej z poprzednich części Assassin's Creed Origins zarezerwować trzeba blisko 131 godzin. Ravensthorpe to jedna z osad w grze, które gracz musi rozwijać. Twórcy, tworząc ją, nie mieli pojęcia, że taka miejscowość istnieje naprawdę i uznali ją za fikcyjną lokację wymyśloną przez siebie. Jednak istnieje i znajduje się w Anglii, w West Yorkshire w dystrykcie Kirklees. Odkryte to zostało za sprawą dziennikarza brytyjskiego Eurogamera Oliego Welsha, który dorastał w tej okolicy. Valhalla sprzedała największą liczbę kopii w pierwszym tygodniu spośród wszystkich odsłon Asasyna. Już po 7 dniach w grę grało prawie 2 miliony osób. Która z ciekawostek była dla Was najbardziej interesująca, napiszcie koniecznie w komentarzu. Dajcie znać, z jakich filmów, gier bądź seriali chcecie ciekawostki na naszym kanale. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Mówił do Was Hegmund, trzymajcie się ciepło, cześć!